Alleluja, alleluja.
Alleluja, alleluja.
Za wszystko dziękujcie Bogu. Taka jest Bogiem wola Boża względem was, Jezusie Chrystusie.
Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Stało się, że Jezus, zmierzając do Jerozolimy, przechodził przez pogranicze Samarii i Galilei. Gdy wchodził do pewnej wsi, wyszło naprzeciw niego dziesięciu trędowatych. Zatrzymali się z daleka i głośno zawołali: Jezusie, Mistrzu, ulituj się nad nami. Na ich widok rzekł do nich: idźcie, pokażcie się kapłanom. A gdy szli, zostali oczyszczeni. Wtedy jeden z nich, widząc, że jest uzdrowiony, wrócił, chwaląc Boga donośnym głosem. Upadł na twarz do nóg Jego i dziękował Mu. A był to Samarytanin. Jezus zaś rzekł: czy nie dziesięciu zostało oczyszczonych? Gdzie jest dziewięciu? Żaden się nie znalazł, który by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec. Do niego zaś rzekł: wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Gdy dziś osoba dorosła przyjmuje chrzest, sam moment chrztu poprzedza piękny dialog wyciągnięty jeszcze z czasów starożytnych. Ten, który ma być ochrzczony, słyszy pytanie: czego pragniesz od Kościoła Bożego? I odpowiada: wiary. Co ci daje wiara? Pada kolejne pytanie. I odpowiedź: życie wieczne.
Może dziś w tą niedzielę warto wrócić do tego źródła i zapytać się, co mi daje wiara? Jaką dałbym odpowiedź na to pytanie? Z jaką motywacją przychodzę do Kościoła? Z jaką motywacją się modlę? Czy rzeczywiście celem mojego życia religijnego i duchowego jest walka o życie wieczne? Bo może chciałbym, żeby wiara dała mi spokój, zdrowie, pomyślność, bogactwo, szacunek drugiego człowieka. A kiedy tego nie ma, bo okoliczności życia są różne, człowiek mówi, tracę wiarę. A czy w ogóle ona była? Skoro nie prowadziła do życia wiecznego, tylko do życia doczesnego. Kościół chce przez sakramenty dać największy dar – wiarę. Kościół daje wiarę, której, której źródłem jest Bóg. Nie otrzymamy tego, co tu na ziemi jest przejawem wielkości, a często staje się źródłem ludzkiego nieszczęścia. Bo może się okazać, że człowiek nagle staje się czytelnym obrazem tej, tego Słowa Bożego, które mówi, że człowiek zdobył wszystko, a na swej duszy poniósł szkodę. I cóż mu to przyniesie, że ma wszystko, skoro traci siebie? Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła, słyszy Samarytanin uzdrowiony przez Jezusa. Uzdrowiony z trądu, można powiedzieć podwójnie uzdrowiony, bo trąd nie tylko nie pozwalał mu spotkać się z zdrowymi, ale trąd nie ale to, że był Samarytaninem również, to była bariera między nim a Żydami, między nim a Jezusem. Znamy te sceny z Ewangelii, kiedy ta naleciałość związana z nienawiścią jednych do drugich była przyczynkiem konfliktów. A Jezus przechodzi, Jezus właśnie uzdrawia Samarytanina, tak jak przychodzi do Samarytanki i prosi ją o wodę.
Jezus łamie te, te granice stworzone przez człowieka, wzajemnej nienawiści, wzajemnego niezrozumienia i przynosi prawdziwe pojednanie. Bo kiedy jest dokonywany przez Boga cud, to po to, by to człowiek się przemienił. Nie po to, by zachwycić się cudem. Jezus w rozmowie z Żydami mówi, że wielu było trędowatych za, w Izraelu za czasów proroka Elizeusza, ale żaden z nich nie został uzdrowiony, tylko Syryjczyk Naaman. Bóg nie uzdrawia hurtowo, bo może się okazać, że wtedy człowiek by, gdyby Bóg za każdym razem dokonywał cudu, a czasem mamy takie myślenie, że dlaczego są choroby, skoro Bóg może leczyć? Dlaczego jest śmierć, skoro Bóg może przywracać życie? Ale zobaczmy, gdyby cuda działy się non-stop, czy by nas poruszały? Czy mielibyśmy wiarę modlić się o cud, gdyby to była oczywistość? Czy mielibyśmy odwagę uwielbić Pana Boga za Jego działanie, gdyby każdy z nieuleczalnej choroby byłby automatycznie uzdrawiany? Czy czasem wtedy nie byłoby nam bliżej do tych dziewięciu, którzy nawet nie zauważyli działania Bożego w swoim życiu? To jest ta pokusa, przed którą staje człowiek, niedostrzegania tego, co wielkie. I nawet w obliczu niebezpieczeństwa swojej zagłady człowiek może w pysze trwać przy swoim. Piękne jest to pierwsze czytanie, że Syryjczyk Naaman jest oczyszczony, ale to jest finał. Bo kiedy przychodzi do Elizeusza i prosi go o to, żeby go oczyścił, żeby go uzdrowił z trądu, warto sięgnąć do całego, całej opowieści Księgi Królewskiej. Elizeusz nie wychodzi do niego, tylko posyła posłańca i mówi: obmyj się w Jordanie siedem razy, a będziesz czysty. I co wtedy czyni Syryjczyk?
Moje rzeki mojego kraju są piękniejsze. Dlaczego mnie zignorował? Dlaczego nie wyszedł? Wracam do siebie. Gdyby nie słudzy, cud by się nie dokonał, bo zaczęli go namawiać. Gdyby ci prorok kazał zrobić coś większego, zrobiłbyś? A tu masz coś prostego do zrobienia. Masz wzbudzić wiarę w to, że to się może dokonać i wypełnić słowo. I wtedy dokonuje się cud, który prowadzi do uwielbienia Boga. Poganin, który nie wyznaje prawdziwego Boga, uwielbia Go. Wiele jest takich, takich sytuacji, które pokazują wiarę prawdziwą, wiarę fałszywą, ale również wiara prawdziwa może być wiarą, która jest nieowocna, ponieważ człowiek nie chce, by ona w nim wzrastała, nie pozwala, by rosła razem z nim. Wiara, która się, mówiąc tak obrazowo, zasusza bez dostępu wody łaski, bo człowiek nie widzi w sakramentach ożywiającego spotkania z Bogiem. Nie koryguje się modlitwą, bo przecież tak często nie ma na nią czasu. Nie koryguje się mądrością Słowa Bożego, bo przecież mądre głowy internetu wiedzą lepiej i na każdą wątpliwość znajdą trzydzieści różnych wytłu- trzydzieści różnych wytłumaczeń, które wmówią człowiekowi, że nie warto albo nie można się zmieniać, że tak dzisiaj należy postępować, że inaczej się nie da, że to jest wpisane w człowieka. I możemy żyć w takiej ułudzie, ale Bóg nieustannie dobija się do człowieka. Często też dobija się przez świadectwo życia człowieka. Dzisiaj mówi się wiele o prawach osób wykluczonych. dwunastego października jest szczególne, może nie tak wybite wspomnienie, ale wielkiego Polaka, który gdzieś może nam się gubi w meandrach historii.
Błogosławionego Jana Beyzyma, jezuity, Polaka, który całe swoje życie, siły poświęcił służbie trędowatym na Madagaskarze. W czasach, kiedy czarny człowiek nie miał wartości, kiedy trędowaty nie miał wartości, a Polak w tamtym, w tamtym terenie z Maryją Częstochowską, z Ewangelią, swoimi czynami, swoimi słowami, swoim byciem, swoim życiem mówi: macie wartość, jesteście cenni. Owoc Ewangelii, co mi daje wiara? Życie wieczne, które realizuję przez miłość w życiu doczesnym. Po tym ludzie poznają, że jesteśmy uczniami Jezusa, jeśli będziemy się wzajemnie miłować. A święty Paweł mówi: jeśli my odmawiamy wierności, On wiary dochowuje, bo nie może się zaprzeć za samego siebie. I dlatego upomina też każdego z nas, tak jak Tymoteusza. Zbawienie jest w Jezusie. Słowo Boże nie uległo skrępowaniu. Znoszę Ewangelię dla, wię- dla więzów jak więzień, bo Ewangelia daje życie, nawet jeżeli pozornie świat to życie odbiera, ale tylko to doczesne, wieczne, życie wieczne. Tak wiele mówi nam to, jak patrzymy na życie wieczne, jak przeżywamy pogrzeby i śmierć. Jak wiele dzisiaj nawet rodzin młodych przeżywa śmierć obok doświadczenia łaski, obok doświadczenia spotkania z Bogiem, bez zewnętrznych, można by powiedzieć, przeszkód przecież, bo raczej dzieci w wieku szkolnym nie żyją w stanie permanentnego grzechu uniemożliwiającego rozgrzeszenie. A mimo wszystko tak często nie widać ich przychodzących na pogrzebach do Komunii Świętej. To znaczy, że rodzina chce przeżyć nie tylko życie, ale i odchodzenie swoich bliskich.
W jakimś głębokim zerwaniu z Jezusem, dającym życie wieczne. Wtedy oczywiście człowiek zatrzymuje się na bólu życia doczesnego i łatwo może utracić nadzieję. Dzisiejszy świat łatwo idzie w materializm, który próbuje wytłumaczyć wszystko, ale ostatecznie nie tłumaczy nic z tego, co daje nadzieję. Można wyszydzić Boga, religię chrześcijańską, mówiąc, że to zabobon, i przyczepić sobie zawieszkę pogańską symbolizującą nadzieję, szczęście i być nowoczesnym, szukając nadziei, wyrzekając się prawdziwej nadziei. W takim świecie żyjemy. Dlatego możemy i powinniśmy sobie zadawać to pytanie, co mi daje wiara? Co mi daje moje spotkanie z Bogiem w sakramencie Eucharystii? Czy daje mi motywację, by zmieniać swoje życie? By ten cud, który nie powinien mi spowszednieć, nie powinien nie zostać zauważonym, prowadził mnie do uwielbienia Boga, do uwielbienia Jego dobroci. Kolejny dzień papieski i czasem możemy sobie pomyśleć, że świat i Polacy już zmęczyli się Janem Pawłem. Stał się z jednej strony jakimś pustym wyznacznikiem wielkości Polaka, tak jakby nagle się okazało, że już nie czerpiemy z jego nauczania, nie słuchamy tej głębi życia religijnego, życia duchowego. Nie widzimy mocy, mocy modlitwy różańcowej, którą, do której tak mocno zachęcał. I możemy wiele takich rzeczy zewnętrznych w swoim życiu dostrzegać i cały czas nie zauważać. Bóg mnie przemienia, Bóg daje mi nadzieję. Cały ten rok jubileuszowy wokół tego słowa się orientuje. Nadzieja. Nadzieja, która jest z Boga. Prorok nadziei, świadek nadziei, świadek Jezusa.
Odkrywać piękno spotkania z Bogiem. To nie jest ponad nasze siły, to nie jest ponad nasze możliwości. Każdy z nas może i powinien żyć nadzieją, która prowadzi do życia wiecznego. Tak jak modlimy się w pacierzowym akcie nadziei. Ufam Tobie, boś Ty wierny, Wszechmogący, miłosierny, dasz mi grzechów odpuszczenie, łaskę i wieczne zbawienie. I dlatego przez takich świadków jak Jan Paweł drugi, jak błogosławiony Jan Beyzym, jak wielu innych świętych, czy jutrzejszy błogosławiony Honorat Koźmiński, widzimy Chrystusa, który człowieka uzdrawia w sakramentach, w posłudze miłości, w dobru czynionym przez człowieka, wzywającym do modlitwy, do pogłębienia życia duchowego, do świadectwa wiary, która realizuje się w miłością. Co ci daje wiara? Wiara da ci wszystko. Wiara zrodzi w tobie nadzieję i ugruntuje cię w miłości. Wiara, która jest z Boga, która nawet tak mała, jak ziarnko gorczycy, może wzrastać w wielkie drzewo. Wiara, która może cię ocalić. Wiara, która może cię zbawić. Wiara, która może uczynić cię człowiekiem szczęśliwym i wolnym. Amen.